Cześć, witam serdecznie w kolejnym moim odcinku, już po świętach. Tym razem szykujemy się powoli do wiosny, do chowania choinek, do jakiejś innej dekoracji, która również będzie cieszyć nasze oko. Ja mam do zaproponowania taką dekorację w szkle. Mam taką wysoką tubę szklaną. Ona jest już obklejona złotym takim pasem cekinowym. To jest taka wstążka gruba, dostępna w kwiaciarni, przyklejona, klejona gorąco do szkła. Do tego będziemy potrzebować piasek. Piasek jest do akwarium, czysty, fajny, sypki, czyściutki, będzie super wyglądać jak na plaży. Do tego mam kulę z sukulentów zielonych, może to być kula bukszpanowa lub coś innego wedle Waszego pomysłu. Mam takie kuleczki srebrne, świecące, będą fajnie wyglądać. Nie bójmy się mieszania złota ze srebrem, jest to naprawdę bardzo modne i ładnie wygląda. Do tego będą potrzebne przede wszystkim dwa storczyki, białe lub jakiś inny kolor. Ja zawsze wybieram jasne, czyste białe, bo one pasują wszędzie, do każdego pomieszczenia. Yy, dostępne są gdzie? Wszędzie. Są to bardzo modne kwiaty w kwiaciarniach, hurtowniach, w marketach, wszędzie, naprawdę wszędzie. Co będziemy jeszcze potrzebować, to jest światło. Ponieważ nasze szkło będzie służyć jako lampka nocna przy, przy łóżku sypialnianym, gdzieś na komodzie w salonie. I będzie ciekawie wyglądać. Ja mam taką lampkę. One można, można je kupić gdzie? Można je kupić w marketach przede wszystkim, w strefie oświetleniowej. O, ona mi się zapaliła. Chcę Wam pokazać, co tu mi się zapaliło. Chcę pokazać, jak to wygląda. To jest na trzy cieniutkie paluszki A A A. Zamykane szczelnie. Można też to włożyć do wody. Nic się z tym nie dzieje. Wody nie przepuszcza, jest tu uszczelka, co pokażę w kolejnych odcinkach. Naprawdę super wygląda. Zapalamy to zielonym światełkiem, zielonym przyciskiem. To jest na pilota, więc elegancko. Wyłączamy, kiedy nam się znudzi. Aha, i jeszcze będziemy potrzebować kamienia, kamienie białe. Co jeszcze będziemy potrzebować, to ja mam taką, takie fajne zawieszki kryształowe, żeby to było eleganckie, fajne.
I co? Do dzieła. Zapraszam do oglądania.